Dzień dobry. Czasem jest tak, że mimo chęci, mimo starań coś się nie uda. I tak jest z wczorajszym wideo. Było nagrane, było obrobione i się nie pojawiło i się pewnie nie pojawi. Zawiódł sprzęt, zawiodła karta i się wszystko sypnęło. I nic. I w życiu też czasem trzeba po prostu zmienić plan i go dostosować do warunków, do realiów. Słoneczko ostro świeci. Tu jest, słuchajcie, taka polna droga, którą jadę właśnie. Tędy jadę do Warszawy. Fajnie, co? I dziś po prostu życzę Ci dobrego dnia.